Dokonujesz transakcji z podmiotami powiązanymi, wobec tego interesują Cię ceny transferowe? Przygotowaliśmy dla Ciebie serię trzech filmów, w którym w telegraficznym skrócie omawiamy najważniejsze kwestie związane z tym zagadnieniem, czyli kto powinien sporządzić dokumentację cen transferowych, jakie wiążą się z tym obowiązki, no i wreszcie, co nam grozi, jeżeli tych obowiązków nie dopełnimy. Jeżeli jesteś zainteresowany tematem, zapraszam do oglądania.
G L C.
Obowiązki związane z cenami transferowymi nie istnieją w próżni czy same dla siebie. To nie jest tak, że ustawodawca mówi zrób coś, a potem w żaden sposób tego nie sankcjonuje. Wręcz przeciwnie, w polskim prawie istnieją stosunkowo dotkliwe konsekwencje, które mogą być na nas nałożone, zarówno na samych podatników, jak i na ich reprezentantów, na przykład członków zarządu, jeżeli nie dopełnią oni określonych obowiązków związanych z cenami transferowymi. Pierwszy i chyba najważniejszy od strony fiskalnej skutek nieprzestrzegania przepisów o cenach transferowych dotyczy tak zwanego doszacowania dochodu. Podmioty powiązane muszą ustalać swoje warunki na, z podmiotami powiązanymi na warunkach rynkowych. Jeżeli tego nie dopełnią, organy podatkowe mogą te nierynkowe warunki w transakcjach kontrolowanych nam zakwestionować, no i doszacować nam dochód. Co to oznacza? Organy podatkowe mogą kazać nam zapłacić podatek, jaki byłby należny, gdybyśmy zawarli nasze transakcje z podmiotami powiązanymi na warunkach rynkowych. Jeżeli dla przykładu sprzedawaliśmy nasze towary poniżej ceny rynkowej, no i przez to wykazaliśmy mniejsze przychody, a w konsekwencji mniejszy dochód, organy podatkowe mogą kazać nam zapłacić podatek od takiego dochodu, jaki wykazalibyśmy, gdyby te nasze towary były sprzedawane po cenach wyższych, tych spotykanych na rynku. Oczywiście, w związku z tym, że najczęściej znajdą u nas nierynkowość transakcji wstecz, wiąże się to dla nas z obowiązkiem zapłaty odsetek. No ale to nie wszystko. Każda weryfikacja, że stosowaliśmy warunki nierynkowe, oprócz zapłaty tego doszacowanego podatku, tych odsetek za zwłokę, będzie się dla nas wiązała również z obowiązkiem zapłaty dodatkowego zobowiązania podatkowego. To dodatkowe zobowiązanie podatkowe będzie dla nas nakładane w liczbie od dziesięciu do nawet trzydziestu procent tego podatku, który został nam wcześniej doszacowany, typowo jako kara. Ta wysokość dodatkowego zobowiązania podatkowego będzie wzrastać, jeżeli na przykład nie przedstawiliśmy dokumentacji cen transferowych, a powinniśmy byli to zrobić, no i jeżeli związane z tym uchybienia przekraczały znaczne kwoty. Musimy jednak pamiętać, że regulacje dotyczące cen transferowych są również obwarowane odpowiedzialnością karno-skarbową. Oznacza to, że przedsiębiorcy, jeżeli mówimy o osobach prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą, albo reprezentanci spółek, tacy jak wspólnicy, którzy kierują tymi spółkami osobowymi, czy członkowie zarządu spółek kapitałowych, ponoszą odpowiedzialność karno-skarbową za nieprawidłowości związane z cenami transferowymi. Grzywna może być nam między innymi wymierzona, jeżeli złożyliśmy nieprawdziwe oświadczenie o stosowaniu cen rynkowych, o sporządzeniu dokumentacji. Jeżeli tego oświadczenia nie złożyliśmy wcale.
Albo jeżeli to oświadczenie zostało przez nas złożone zbyt późno, z opóźnieniem. Wreszcie same działania, które zmierzają do tego, żeby zaniżyć wysokość naszych zobowiązań podatkowych, jeżeli umyślnie tak oscylowaliśmy cenami, aby zapłacić mniejszy podatek, taka odpowiedzialność karno-skarbowa też może być na nas nałożona i wtedy już personalnie, jako osoby, które kierowały biznesem, możemy niestety zostać za to i to całkiem, całkiem surowo ukarani, gdyż odpowiedzialność w tym zakresie może wynosić nawet do siedmiuset dwudziestu stawek dziennych grzywny, co idzie już w miliony złotych. Warto więc o tym pamiętać i jednak dostosować się do tych regulacji, spełnić te wszystkie obowiązki, aby uchronić nie tylko naszą działalność przed no, sankcjami finansowymi czy fiskalnymi, ale również nas samych przed odpowiedzialnością karno-skarbową. W ten sposób dotarliśmy do końca naszego telegraficznego podsumowania najważniejszych kwestii związanych z cenami transferowymi. O ile oczywiście jest to zagadnienie niezwykle ważne i takie, na które powinniśmy zwrócić uwagę, chociażby z perspektywy związanych z nimi sankcji, nie samymi cenami transferowymi człowiek żyje. Jeżeli więc jesteście Państwo zainteresowani innymi tematami prawno-podatkowymi związanymi z Państwa działalnością, serdecznie zapraszam Państwa do obejrzenia innych wideo zgromadzonych na naszym kanale, do odsłuchania naszego podcastu Czynimy biznes łatwiejszym, żeby pozwolić Państwu uchronić się przed zagrożeniami wynikającymi z polskiego prawa podatkowego, czy żeby dostosować się do naszej cały czas zmieniającej się rzeczywistości prawno-podatkowej.